No tak bywa w futbolu. Wygrywaliście dwa do zera jako Akademia, przegraliście trzy dwa, więc kolejne doświadczenie chyba dla tego zespołu.
Na pewno kolejne doświadczenie, no tak w piłce bywa, czy to młodzieżowej, czy w piłce dorosłej, no niestety gra się do końca, czy to jest na boisku dziewięćdziesiąt minut w piłce seniorskiej, czy tutaj na hali dwa razy piętnaście gramy, trzeba grać do ostatnich sekund, bo wszystko się może zdarzyć. Prowadziliśmy cały mecz dwa zero, niestety przegraliśmy, myślę, że będzie to nauczka na przyszłość i następne mecze pokażą, że mamy z tego korzyść, że przegraliśmy, ale odnieśliśmy po prostu, nauczyliśmy się jakby grać do końca i tego, że nie można odpuszczać nawet w ostatnich sekundach.
Nowego doświadczenia. No właśnie, bo chciałem powiedzieć, że już jest, że, że jest już dobrze, bo widać fajną grę, prowadzenie piłki, akcje, konstruowanie, są bramki, są punkty, a więc jakby jest progres, jest postęp w tym zespole, o to mi chodzi.
Tak, na pewno jest progres. Tutaj Arek Miklosik, który prowadzi zajęcia z chłopakami, no też to widzi, akurat w tym momencie, w ten weekend jest na szkole trenerów, doskonali swój warsztat trenerski, strzelamy bramki, cieszymy się tym, że jest coraz lepiej. Myślę, że z meczu na mecz, czy z turnieju na turniej będzie coraz lepiej. Akademia zacznie odnosić też sukcesy, zdobywać punkty, czy to w lidze halowej, czy w lidze wiosennej, która też niedługo już wystartuje.
No właśnie, plany na, na wiosnę, bo kończą się ferie, wiadomo, jakby dla Wielkopolski się one zakończyły praktycznie. Co dalej, co planujecie w tej drugiej części sezonu, chyba bardziej intensywnej nawet jeszcze?
Tak, myślę, że tak. Planujemy również ligę wiosenną, która będzie się odbywała na boiskach naszych Red Boxu na ulicy Promienistej dla również kilku roczników. Myślę, że jeśli wszystko dobrze pójdzie dobrze, to zgłosimy również zespół do rozgrywek Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej, żeby jeden z roczników mógł występować. Planujemy w czerwcu zrobić fajny turniej dla młodzieży. Plus też nie ukrywam, może uda się na jakiś turniej wyjechać i też się zaprezentować z Akademią z jak najlepszej strony. No oczywiście wiadomo, będzie to wiosna, później jest lato, gdzie też są turnusy, obozy, półkolonie, obozy piłkarskie i myślę, że będzie to szło w tym kierunku, żeby wiosną była liga, jesienią już liga na boisku, natomiast okres od listopada do marca właśnie liga halowa dla paru roczników.
Bo już macie parę roczników, tak? Czy więcej niż dwa?
W tym momencie w Akademii mamy chłopców od roczników dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedem nawet, także zaczyna się to krystalizować. Te roczniki już są podzielone jakby na grupy, także myślę, że z okresem jakby przejścia na boisko będziemy jeszcze bardziej ich dzielili, żeby maksymalnie było dwa lata różnicy między tymi chłopcami, żeby oni mogli już rywalizować w swoich rocznikach.